Musimy zmieniać naszą rzeczywistość, myśleć o słabszych, ale nie w kategoriach, że oni są słabsi tacy mentalnie, tylko po prostu te bariery są tym ograniczeniem i musimy te bariery zwalczać. I cieszę się, że dzisiaj się spotykamy, będziemy wsłuchiwać się w ten głos osób niepełnosprawnych.
Cieszę się z tej inicjatywy podjętej tutaj, regionalnie, lokalnie, aby osoby z niepełnosprawnością mogły przekazać swój głos, mogły opowiedzieć o swoich potrzebach, tak abyśmy poprzez właśnie działania pana marszałka, pani marszałek, poprzez działania na poziomie rządowym, krajowym, mogli realizować takie inwestycje, takie projekty, takie zamierzenia, które będą wpisywały się i będą wypełniały potrzeby osób z niepełnosprawnościami.
Po raz pierwszy dzięki właśnie Zarządowi Województwa Śląskiego pół miliona złotych zostało przekazanych dla organizacji pozarządowych i taki konkurs do dziewiątego lipca trwa, a celem właśnie tego konkursu jest to, żeby osoby z różnego rodzaju potrzebami się aktywizowały, między innymi również na takie wsparcie chociażby jak turystyka górska i wszelaka ich tutaj aktywność.